Dzień dobry Państwu, nazywam się Agata Rakowska i jestem dyrektorką działu rozwoju innowacyjnych metod zarządzania programami w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć o nowym projekcie realizowanym przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, projekt pod tytułem Innowacyjne zamówienia publiczne. Zachęcić Państwa do współpracy z nami w ramach tego projektu, a także do realizacji innych działań we współpracy z NCBR. Zapewne NCBR kojarzy się Państwu z programami grantowymi, takimi jak Ścieżka Smart, czy też programami strategicznymi finansowanymi ze środków krajowych. Jednak poszukując nowych metod finansowania prac B+R, od 2016 roku wdrażamy w NCBR podejście innowacyjne zamówienia publiczne. Są to w dużym uproszczeniu klasyczne zamówienia, gdzie zamawiamy pewną usługę lub dostawę i rozliczamy się ze zleceniobiorcą po zakończeniu takich działań. Jednakże w tym przypadku zamawiamy usługę badawczo-rozwojową, zamawiamy innowacje. Mamy pewne doświadczenia z realizacji takich przedsięwzięć. Od 2016 roku zrealizowaliśmy 12 przedsięwzięć w trybie innowacyjnych zamówień publicznych, 2 przedsięwzięcia postępowania w trybie partnerstwa innowacyjnego i jeden konkurs technologiczny typu Wielkie Wyzwanie. Wydaje nam się, że ta forma zamawiania innowacji jest efektywna i pozwala na osiągnięcie zaplanowanych parametrów, które sami jako zamawiający możemy sobie zdefiniować. Nasze doświadczenie w realizacji ponad 80 tego typu przedsięwzięć również jest takim dobrym punktem wyjścia do nowych projektów, które zamierzamy realizować w tej perspektywie. Chciałabym się skupić na samym trybie zamówień przedkomercyjnych i odpowiedzieć na pytanie, czym są te zamówienia. Otóż zamówienia przedkomercyjne jest to tryb ustanowiony komunikatem Komisji Europejskiej z 2007 roku, w ramach którego instytucje publiczne mogą zlecać realizację prac B+R. Celem tych prac jest rozwiązanie problemu, wyzwania badawczego, które instytucja publiczna sama definiuje.
Zamówienia przedkomercyjne jest to tryb, który nie podlega ustawie Prawo zamówień publicznych i może być w sposób swobodny kształtowany przez zamawiającego. My w NCBR-ze w ramach zamówień przedkomercyjnych stosujemy metodologię tak zwanej innowacji ciągnionej. Innowacja ciągniona jest to proces, w którym rozpoznajemy konkretną potrzebę, niezaspokojoną potrzebę, na przykład rynkową, społeczną bądź środowiskową, a następnie wspólnie z wykonawcami wypracowujemy rozwiązanie tego zidentyfikowanego wcześniej problemu. Tutaj pokazuję Państwu przykłady naszych najbardziej spektakularnych rozwiązań, projektów, których realizacja zakończyła się budową pełnoskalowych demonstratorów. Są to projekty z obszaru Europejskiego Zielonego Ładu, które dla nas są jakby szczególnie istotne w planowaniu transformacji energetycznej naszego kraju. Widzimy projekt Ciepłowni Przyszłości, którego demonstrator został zlokalizowany w Lidzbarku Warmińskim. Następnie demonstrator budownictwa efektywnego energetycznie i procesowo. Jest to budynek jednorodzinny zlokalizowany we Włocławku. Widzicie Państwo także przykład projektu wentylacji dla szkół i domów. Jest to system kompaktowej wentylacji zademonstrowany w jednej z placówek oświatowych w Lędzinach, a także budynek wielorodzinny zlokalizowany w Mysłowicach we współpracy z miastem Mysłowice. I tutaj przy okazji tych prezentacji tych rozwiązań warto wspomnieć, że do właśnie zrealizowania demonstracji NCBR zaprosił partnerów publicznych, którzy w odpowiedzi na otwarty konkurs udostępnili nam swoją infrastrukturę, swoją też i swoje zasoby kadrowe do współpracy przy budowie, a następnie przy analizie funkcjonowania demonstracji technologii wypracowanych w ramach projektów badawczych. Chcąc kontynuować ten sprawdzony schemat, od 2024 roku realizujemy nowy projekt Innowacyjne zamówienia publiczne. Jest to projekt finansowany w ramach programu Fundusze Europejskie dla Nowoczesnej Gospodarki. Jest to projekt niekonkurencyjny, dedykowany właśnie dla NCBR-u.
Okres realizacji tego projektu zakończy się 31 grudnia 2029 roku i celem jest zwiększenie zaangażowania instytucji publicznych w zieloną transformację poprzez wykorzystanie modelu innowacji ciągnionej i formuły zamówień przedkomercyjnych. Żeby zrealizować to zadanie, planujemy realizację 15 przedsięwzięć badawczych w trybie zamówień przedkomercyjnych, a także działania edukacyjne z obszaru innowacyjnych zamówień publicznych skierowane do instytucji sektora publicznego. Jak widzimy rolę sektora publicznego w tym projekcie? Jest to nasza główna grupa docelowa i może ona pełnić różne funkcje przy realizacji przedsięwzięć badawczych. Instytucje sektora publicznego mogą być grupą zgłaszającą wyzwania badawcze, gdzie przedstawiciele instytucji, analizując swoje sytuacje, swoje problemy, mogą do nas zwrócić się o wspólną realizację przedsięwzięcia badawczego w oparciu o zamówienia przedkomercyjne i zgłosić nam swoje wyzwanie. Instytucje publiczne będą też grupą aktywnie uczestniczącą w kreowaniu założeń wyzwania przedsięwzięcia badawczego i będą się dzielić z nami zasobami kadrowymi, swoją wiedzą i wizją, jak problemy, które zostały zidentyfikowane w trakcie konsultacji rynkowych, mielibyśmy rozwiązać. Sektor publiczny będzie również grupą uczestniczącą w przedsięwzięciach B+R w charakterze podmiotu, który udostępni swoje zasoby. Zakładamy, że demonstracje technologii, prototypy wypracowane w trakcie badań będziemy mogli testować, zademonstrować właśnie w miejscu ich przeznaczenia, czyli w infrastrukturze, czy na infrastrukturze, czy dla społeczności instytucji publicznej, która zgłosiła dane wyzwanie badawcze. Zakładamy również, że instytucje publiczne będą bardzo istotnym odbiorcą naszych szkoleń i konferencji, które zamierzamy organizować w ramach projektu, żeby dzielić się wiedzą na temat innowacji i na temat zamówień na innowacje finansowanych ze środków publicznych. W jaki sposób będzie wyglądał przebieg współpracy instytucji publicznej przy realizacji projektu? W tym momencie jesteśmy w etapie zerowym i za pośrednictwem konsultacji rynkowych chcemy poznać Państwa potrzeby, wyzwania, problemy, które identyfikujecie w swoich obszarach. Następnie zaprosimy Państwa za pośrednictwem dedykowanego portalu internetowego do zgłaszania wyzwań badawczych. Takie wyzwania przesłane do nas będziemy analizować i na ich podstawie opracowywać fiszki, które zostaną poddane analizie pracowników merytorycznych Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Przygotowane fiszki przedstawimy komitetowi monitorującemu, który przeanalizuje pod kątem kryteriów zdefiniowanych w projekcie i skieruje konkretne przedsięwzięcia do realizacji. Następnie po akceptacji wyzwań badawczych przez komitet monitorujący będziemy z Państwem zawierać umowę współpracy, która będzie obejmowała przygotowanie dokumentacji do postępowania w trybie innowacyjnych zamówień publicznych. Umowa ta określi zaangażowanie zarówno po stronie partnera publicznego, jak i po stronie Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Po wspólnym przygotowaniu założeń przedsięwzięcia PCP razem z zespołem NCBR przeprowadzimy konsultacje rynkowe z potencjalnymi wykonawcami prac badawczo-rozwojowych. Po zakończonych konsultacjach rynkowych i przygotowaniu pełnej dokumentacji do postępowania opublikujemy dokumentację przedsięwzięcia, wybierzemy wykonawców i zawrzemy z nimi umowy. Po tym etapie rozpoczniemy realizację prac B+R zgodnie z przyjętym regulaminem. Jak wygląda proces realizacji przedsięwzięcia badawczego? Ten proces podzielony jest na kilka etapów, który uwzględnia postęp prac badawczo-rozwojowych. Po etapie zerowym, czyli po sformułowaniu wyzwania i naborze wykonawców, będziemy kolejno w ramach etapu pierwszego i drugiego realizować prace badawczo-rozwojowe. Od koncepcji do prototypu, aż po demonstrator, jeżeli oczywiście taki demonstrator zostanie zaplanowany w dokumentacji konkursowej. W etapie czwartym zakładamy obserwację, eksploatację demonstratora bądź też testowanie rozwiązań prototypowych i wypracowanie konkretnego rozwiązania, które następnie partner publiczny będzie mógł wdrożyć do użytku we własnym zakresie. Jakie są korzyści dla instytucji publicznej wynikające z współpracy z Narodowym Centrum Badań i Rozwoju w projekcie Innowacyjne Zamówienia Publiczne? Instytucja publiczna zaangażowana w przedsięwzięcie PCP razem z NCBR będzie przygotowana do rozwiązania swojego wyzwania czy potrzeby.
Będziemy wspierać Państwa w wypracowaniu dokumentacji, na przykład programu funkcjonalno-użytkowego czy opisu wymagań i kryteriów na potrzeby dalszych działań, na przykład zamówienia bądź przygotowania wniosku o dofinansowanie inwestycji w innych instytucjach. Będziecie mogli Państwo zamówić rozwiązania sprawdzone i ściśle dostosowane do Państwa potrzeb, które przed przedsięwzięciem nie były dostępne na rynku. Dzięki współpracy z nami pozyskacie wiedzę, jak w praktyce przeprowadzić zamówienia przedkomercyjne. Będziecie mieli też możliwość finansowania ze środków Unii Europejskiej prac badawczych. Ta współpraca z NCBR-em będzie również okazją do pozyskania wiedzy merytorycznej, a także do nawiązania współpracy z wykonawcami z danej dziedziny. Efektem prac B+R w ramach realizowanych przedsięwzięć będzie opracowanie prototypu serii testowej czy demonstratora, który również będzie można przetestować na swojej infrastrukturze. Otrzymacie Państwo wsparcie w pozyskaniu środków na pełnoskalowe wdrożenie, na przykład z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, jak również z innych źródeł. Niemniej jednak należy podkreślić, że są to projekty badawcze i w takich projektach musimy mieć świadomość, że istnieje ryzyko badawcze, czyli projekt może nie zostać zakończony sukcesem. Jednakże korzyścią ze współpracy z nami jest to, że my właśnie w tych przedsięwzięciach to ryzyko badawcze bierzemy na siebie. Jaki jest cel spotkań w ramach konsultacji rynkowych, na które Państwa zapraszamy? Chcielibyśmy poznać wyzwania i problemy badawcze, które macie i powiązać je z założeniami i kierunkami polityk związanych w szczególności z wdrażaniem Europejskiego Zielonego Ładu i transformacji energetycznej, a także digitalizacji. Szukamy rozwiązań, które nie są do tej pory dostępne na rynku, czyli takich, które są innowacyjne. Dziękuję za uwagę. Zapraszamy do odwiedzania strony internetowej Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, do śledzenia naszych social mediów i do kontaktu z pracownikami Działu Rozwoju Innowacyjnych Metod i Zarządzania Programami.